Nie chcę zajmować wam, nie chcę zajmować wam dużo czasu, z tego względu, że, że dużo rzeczy powiedzieliśmy sobie i przed wczorajszym meczem sparingowym. Ja bym chciał zacząć tą odprawę od dla mnie bardzo, bardzo istotnej rzeczy. Hmm, chciałbym podziękować Karolowi tutaj za ten wkład w to całe, to całe zgrupowanie, bo myślę, że to był kawał super roboty. Organizacyjnie to jest topka. Część z Was była w akademiach takich topowych, wiecie, jak wygląda taka organizacja, ale myślę, że niewielu z Was wie, nie zdajecie sobie sprawy, jaki to jest ogrom roboty, który on tutaj włożył, że możemy w tak komfortowych warunkach, na takich obiektach, plus kolacje, wszystko zorganizowane, także, także naprawdę Karol bardzo ogromny. Jest tak zrobione, że zawsze jest w cieniu, także tylko ci, co biegają z boku, tam trochę lizną słońca. Ale gramy naprawdę na fajnym stadionie i, i cieszmy się, że możemy, niech to będzie taki praktycznie przedostatni akcent tego zgrupowania, zagrać fajny mecz, potem pojechać na mecz z betonami i, i tyle.
Dogadajcie się, znasz sygnały, więc wiesz, o co chodzi. E, Shelly, na ciebie wyblok. Okej, Kałuża, chciałbym, żebyś był na pierwszym słupku do wybloku. Że ewentualnie jak pójdzie wyblok na Shelly'ego, to żebyś ty pierwszy też biegał na bliższy słupek, żebyś tam ewentualnie próbował przeciąć. Okej?
Że te nogi mogą być ciężkie, że mogą być, że ta, ta nasza dynamika może nie być taka, jakiej byśmy oczekiwali od Was, ale też z drugiej strony chciałbym, żebyśmy wyciągali wnioski, żebyśmy te wnioski wyciągali w taki sposób, żebyśmy to, co wczoraj nie funkcjonowało, coś, co widzieliście z boiska, żebyśmy już dzisiaj na to w dobry sposób reagowali. Druga sprawa jest taka, to o czym sobie mówiliśmy, żebyśmy poprawili komunikację na boisku, między sobą, żebyśmy więcej sobie podpowiadali. Dzięki temu będziecie łatwiej mogli przesuwać się, reagować na pewne rzeczy boiskowe.
Dogadajcie się, znasz sygnały, więc wiesz, o co chodzi. E, Shelly, na ciebie wyblok. Okej, Kałuża, chciałbym, żebyś był na pierwszym słupku do wybloku. Że ewentualnie jak pójdzie wyblok na Shelly'ego, to żebyś ty pierwszy też biegał na bliższy słupek, żebyś tam ewentualnie próbował przeciąć. Okej?
No.
Kałuszka, śmieją się z ciebie?
Nie, nie, motywują mnie, motywują.
Motywują cię koledzy? Na pewno?
Motywują mnie, no. Na pewno, na pewno.
Ej, ale jakby coś było, to jest taki znak. Mrugasz dwa razy.
Dobra.
Albo robisz tak, tak i tak. No.
To nagrywaj mnie dzisiaj na meczu, no.
Dobra.
<laughs> Pomocy!
Marysia, Marysia. Pomocy! Małpa, małpa po pobycie w swoim pokoju potrzebuje pomocy.
Ja nie wytrzymuję. Pan idę do toalety, musi popłakać trochę.
Jedna. Tak. Teraz. Brawo. Nie, mnie to nie interesuje. Ej, ale pusty dźwięk, co jak wy wiecie? Brawo.
Tam się żebra łamią.
Okej, trzymaj piłkę. Wora i daj pole karne.
Komentarz do czego? Oj, nie, nie weszło. Sprawdzamy, czy wpadają bramki. O, linia jest taka, że ta nie wpadła na pewno. Oj!
Jak wpadają? To trzeba sprawdzać? Bo...
Wpadają, bo jest szczelny bramkarz.
Trener w telefonie?
Tak, sprawdzam pogodę. W Warszawie minus osiem, w Białymstoku minus trzy i w Częstochowie minus cztery. A wszystko może pójść o trzy w górę dzisiaj.
To co pisze?
A słuchaj, a widać, że to ja mówię?
Nie, nie widać.
Dobra, to mogę, mogę coś obelżywego. Nie, nie ma nic takiego. Nie, Marysia, nie mam pomysłu. Ja jestem słaby w spontaniczne akcje. Muszę mieć wszystko przygotowane i napisane, wiesz?
Scenariusz?
Zero spontanu, no. Mam mnóstwo kawałów, ale żaden się nie nadaje do opowiedzenia.
Ale... Tak jest, małpa!
Małpa, ale tu jest kurna tych bramek dzisiaj.
Proste rzeczy. Tracimy piłkę, idziemy od razu do odbioru. Lepsza organizacja w defensywie, więcej kreatywności w ataku, lepsze ustawienie przede wszystkim. Dobrze? Dzisiaj też założenie, nie możemy stracić bramki takiej ze stałego fragmentu gry, jak straciliśmy, jak straciliśmy wczoraj. Dobra? A jakbyśmy jeszcze podtrzymali tą skuteczność e, z wczoraj, jeżeli chodzi o grę, to byłoby w ogóle, byłby w ogóle sztos. Nie? Dobra? Bawcie się dobrze i odważnie. Tak. Dawaj, lecimy.
Kierownik mnie bije. Kto wygra mecz? Nie!
Ej, kazali, ej, pewność siebie, tak? Trening mentalny był.
Nie grasz jednak. Jak ci nie daję, to sam sobie weź. Nagrałeś to?
Nagrałam to, mam to wszystko, Maniek, no kurwa, co?
Co, ale co to za siła, że kurwa trzydzieści kilogramów?
No właśnie, no, lizał razem. Razem lizał. Nagrajmy pasą w górę, a z drugiej też jest. Z drugiej strony też jest.
O, dobra, dobra.
Górę,
Ale, ale tak, żeby to było widać, no prostuj ręce.
Kadr musisz złapać wąsko.
Czekaj.
Ale większy zakres ruchu, Karol.
Prowadzaj. Jest, walec! Podeprzyj, daj wariant! Mała gra! Ruch, miks! No brawo! Brawo, dobra akcja!
Ale podobało mi się to po faulu. Wyciął go i...
Nie, to było takie...
Mogę lepiej. Może lekki faul, taki miękki,
W Wielkopolsce tego nie gwiżdżą.
Piłka to nie szachy, tak?
Gościu kolano tak. Przestań wstawać.
I przegramy, zamknij drzwi, Oskar. Przegramy i idziesz wtedy wyżej.
No tak,
Otworzymy i lecisz wyżej, ale na początku żeś pierwszy
Żeby nawet siedmiu może ci zagrać, a nie cały czas do Napoli i na
Wiesz o co chodzi? Wiesz o co chodzi? Jest dobrze, jest dobrze. Dużo lepsze jest, du, dużo lepsze jest nasze funkcjonowanie jako zespół w tym systemie, ok? Natomiast widzimy znowu, bo pojawiły się, pojawiły się te, pojawiły się te momenty, słuchajcie, których nie chcemy.
I my stoimy z małą powiedzmy przed polem.
Trzy wrzutki były i trzy na pierwszym się zatrzymały.
No, no tak, no ale ta pierwsza była dobra ogólnie, fajna była.
Dobra, generalnie to jeszcze jedno pytanie. Tak, idziemy, jak zdrowie? I? No to dawaj. To jedną zmianę, tylko Pacek wchodzi za, za walca i lecimy dalej. Jeszcze raz.
Nie, że tak, idziesz, idziesz normalnie, idziesz wtedy do skrzydłowego, wtedy jesteś bocznym obrońcą. Wtedy jesteś bocznym obrońcą.
Maksiu, połóż spodenki, bo na tym.
Ja tylko, ja tylko szybko, jakie dzisiaj macie odczucia po sparingu w grze w tym systemie?
Fajnie mi się fajnie grało, mi się fajnie grało. Fajnie, tak.
Lepiej, gorzej, lepiej, gorzej, tak samo, przeciętnie.
Mi dobrze. Lepiej, no nie lepiej.
Lepiej? Tak? Bo też musicie zobaczyć, jest, jest proces.
Ale to też, też była różnica taka, że wyszliśmy też parę razy pressingiem, nie? I to było od razu lepiej też.
Okej. Okej, ale też jakby wiadomo, bo to jest proces. Z drugiej też strony zobaczcie, okej, przegraliśmy mecz, ale która drużyna stworzyła sobie więcej dogodnych sytuacji? Nie? Tak? Tak? Dzisiaj się nie udało strzelić nam bramki, okej, spoko, ale wydaje się, że gra ofensywna była, była na, na dobrym poziomie z bardzo, z bardzo dobrym rywalem. Także, także myślę, że idziemy w dobrą stronę, mamy nad czym pracować, wiemy, gdzie są mankamenty, ale, ale bardzo, bardzo pożyteczne. Bardzo wam, bardzo wam dziękuję za, za zaangażowanie, za grę. Szczególnie ci, którzy zagrali trochę, trochę więcej niż mieli z racji, z racji gdzieś tam drobnych urazów, także, także fajnie, kąpcie się teraz spokojnie, zjemy sobie, zjemy sobie obiad, jedziemy na mecz i, i kończymy zgrupowanie, także super robota, panowie.
Jeszcze raz?
Czy my będziemy mieli po obiedzie wolny czas, żeby się przebrać?
A chcesz się odstrzelić na mecz? <laughs> Nie wiem.
Zrobię się na bóstwo.
O, super. Yy, no pytaj, nie wiem. Kierasania.
Ale się ciebie pytam.
A ja jestem tylko, ja, kim ja tutaj jestem, powiedz mi.
Nie chcesz mi...
Kim ja jestem w tej drużynie, żebym, żebym ja ci mogła odpowiedzieć.
No a kim, kim ja jestem? No właśnie.
Kim my jesteśmy?
Kim my jesteśmy?
Kim my jesteśmy?
Podejdźmy do tego tak psychologicznie.
Kim jestem?
Dobra, idziemy, nie?
Braciaki.
Idziemy. No idziemy razem.
Dobra, no nie spodziewam się, żebyście...
A co to za braciaki? Powiedz do kamery.
Nie mogę, nie mogę tego powiedzieć. Nie mogę tego... To są bracia... Bracia... Yy, bra... Też nie.
Też nie.
<laughs> Też będzie trzeba. To są super bracia.
Super bracia.
Kurde, ale obrazek.
Dobra, idziemy. Idziemy. Ale to trzeci jeszcze, może?
Jak, jak sąsiedzi.
Ej, przyjmą cię, Kapi.
Też blisko nas mieszka, tak. Ale nie można mówić.
O, Rodzina w komplecie.
W sumie dojeżdżasz od
Chcę cię zobaczyć w najlepszej twojej wersji. Powiem ci, byłem rozczarowany po wczoraj, wiesz nawet z jakiego względu nikogo nie sfaulowałeś. Nie. No nie! No właśnie nie. No właśnie nawet nikogo nie sfaulowałeś. Rozumiem, że do przodu nie było dobrze, ale że do tyłu? Nie masz takiego ten poczucia, że tak, nie, nie masz takiego odczucia niedosytu, że kurde, nie dość, że przegraliśmy, to jeszcze na nikogo nie sfaulowałem.
Poprawisz się?
Jeszcze żółtej nie dostałem.
No żółta, no to okej, no to sparring, nie?
No ale nie ma liczb, no.
No, nie ma liczb, nie?
Ale nie ma w tej torbie tej?
Niektórzy liczą sobie, wiesz, bramki, asysty, a ty powinien sobie liczyć na przykład faule, nie? Albo wiesz, przerwanie korzystnej akcji, albo coś. Nie było nic.